Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i lecimy, bo dzisiaj jest bardzo dużo rzeczy, niekoniecznie są one długie, chyba że się rozgadam, ale jest bardzo dużo rzeczy, więc na samym początku zacznijmy od tego, że część z was mogła zauważyć, że są problemy z logowaniem, szczególnie jeżeli próbowaliście logować się do gry wczoraj wieczorem, dziś w nocy, ewentualnie dziś rano. Teoretycznie powinno być to wszystko rozwiązane i HoYo powinno ogarnąć, ale dostałem informację od paru osób, że dalej zalogować się nie mogą, więc poradziłem im po prostu skontaktować się z supportem, bo co ja mogę? Nic nie mogę, ale to co było podstawą do programu, to HoYo miesza coś z zabezpieczeniami, prawdopodobnie leci jakiś tam update'ik u nich wewnętrzny, który wszedł w konflikt z Twitchem jako takim, czyli teraz Xem, ze względu też na to, że zmiana nazwy była i parę innych rzeczy, to tutaj się może wysypać dużo, dużo, bardzo dużo wysypać się może. I jeżeli o to chodzi, to ludzie, którzy mieli logowanie tylko przez Twitcha, nie mieli połączonych kont z czymś innym, żeby móc się zalogować przez, no, inną platformę, albo bezpośrednio przez HoYo, albo nie wiem co tam jeszcze jest, ja w sumie tylko przez Twitcha i przez bezpośrednio HoYo konto się loguję, więc jakby z mojej strony tyle, jak coś wywala. Nie, jeszcze coś tam mam połączone, tylko kurka nie pamiętam co. Nieważne, nie ma to większego znaczenia. Tak czy inaczej, ludzie, którzy mieli konto stworzone tylko przez Twittera, czyli Xa teraz, próbując się zalogować, nie mogli się dostać do gry. Jeżeli mieli połączone to konto z czymś innym i próbowali od innej strony, to się udawało, jeżeli przez samego Twittera, to nie. Więc z tego co rozumiem, tym razem nie jest winny Elon, tym razem nawalili gdzieś z HoYo, ale to akurat nikogo nie powinno dziwić. Wiecie o co chodzi, więc to je jedno. Druga sprawa jest taka, że już w przyszłym tygodniu 26, jeżeli nie pokręciłem, jest rolowanie po Acheron, Louche oraz Gallaghera w Honkai Star Railu oczywiście. Zakier i Kumizuki zbierają listę, trzymają listę i jeżeli jesteście zainteresowani, to podbijać do nich, tak tylko informuję, bo przy okazji dziś rano poleciał odcinek z trailerem, który moim zdaniem, w moim prywatnym odczuciu jest najlepszym trailerem, jaki HoYo popełniło. Czy podoba wam się postać, czy nie, to tam obojętne mi z perspektywy filmowej. Nawiązania do kina noir, nawiązania do różnych fajnych trików montażowych, kilku różnych akcji. Jestem na tak bardzo z tym trailerem. Gdybym nie był przekonany do rolowania po tamtą postać, to prawdopodobnie by mnie to przekonało, a byłem tak na krawędzi, znaczy się chciałem trzymać na coś innego w przyszłości, bo takie, a może będę rolował, a może nie będę rolował. Ten trailer mnie przekonał, jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam, odcinek jest pewnie podpięty. Lecimy dalej, a lecimy no z dobrym tempem dzisiaj, więc Teyvat Flower Photography Event startuje, czyli kolejny evencik mający troszkę podkręcić PR HoYo, bo w ostatnich tygodniach nie jest z tym najlepiej. Aktualizacja 4.5 szału nie robi za bardzo, więc mamy mnóstwo web evencików albo różnych konkursów, które mocniej, intensywniej niż zazwyczaj do tej pory walą w nas, że a możemy coś tam zgarnąć, możemy jakieś tam drobne bonusy od HoYo przytulić, bo no są na różnych konkursach, więc tutaj w tym wypadku mamy event trwający od 20 marca, czyli od dzisiaj do 31 marca, czyli do końca tego miesiąca i czas UTC oczywiście plus 8. Wyniki powinny być w okolicy 12 kwietnia. Można na Twitterze albo na Facebooku zawalczyć o nagrody, którymi są Primogemy razy 160, czyli jakby po jednej rolce dla 300 osób. Tych Mnie załamują mnie, naprawdę, bo tak statystycznie patrząc, to jest kichnięcie w ich wypadku, nawet nie, a no dobra. Wszelkie informacje dodatkowe macie tutaj i to, co trzeba zrobić, to jest podzielić się kwiatkami swoimi, zrobić zdjęcie kwiatków, które kojarzyłyby się z Genshinem, wrzucić na odpowiednie społecznościówki i oczywiście ohashtagować i podać to dalej. Więc zaczynają robić takie mikro, nie wiem jak to w ogóle nazwać, to są konkursy, nie konkursy, to właściwie jest losowanie, bo z tych ludzi, którzy wezmą udział, to w większości wypadków będzie po prostu poleci bot, wybierze parę, wrzuci i są zwycięzcy, więc te ich mikrokonkursy zawsze się pojawiały, to nie jest tak, że to jest coś nowego w tej aktualizacji, ale nie wiem, czy zauważyliście, jest tego większe natężenie niż było zazwyczaj. Już w minionych aktualizacji było tego troszkę więcej, a teraz jest tak, jadą z tym bardzo, bardzo, bardzo ostro i zazwyczaj to było połączone z konkretnymi postaciami. Chodzi nowy baner i trzeba narysować te nowe postacie, a tutaj tak, owszem tak, ale macie jeszcze tego więcej i to są postacie, których w tym momencie na banerze nie ma, więc dzieje się coś. HoYo zauważyli, że mają chyba lukę, jeżeli chodzi o promowanie gry. Rychło w czas, więc zaczynają tym smarkać w naszym kierunku. Przeskakując do kolejnej takiej rzeczy, mamy If Genshin Impact Characters All Become Cats, czyli gdyby wszystkie postacie z Genshina zamieniły się w kotki. I moim zdaniem jest to pokłosie tego, jak duże zainteresowanie wykręcił evencik w Honkai Star Railu, gdzie mieliśmy te takie pufo kotki, nie wiem, te takie podusie. Co to było, to było, ale to był fajny event, niezbyt skomplikowany, stało się i klikało, porównywało się parę rzeczy i leciało dalej, i leciało dalej, i leciało dalej, więc tego typu coś robią do Genshina. Oczywiście mamy pudełko z nie Kirarą, dla odmiany, to jest Kaedehara Kazuha. Są primogemy do przytulenia. Ten arcik jest cudny, podoba mi się bardzo i podoba mi się, w którym kierunku to idzie. Dlaczego to nie jest w grze? Dlaczego to nie jest coś połączonego z eventem w grze? Nie wiem, na Prima Aprilis. W tym okresie pojawia się event, gdzie nasze postacie zamieniają się w kotki, na modele kotków z gry nakładają tekstury podobne do tego, co tutaj jest, dodają parę gadżetów i możemy tam, nie wiem, pochodzić po labiryncie czy cokolwiek. Jakaś taka naprawdę minigierka to powinno być w grze i ten konkurs powinien być połączony z tym, co jest grywalnie. To by wtedy było mega, ale mam cały czas takie poczucie rozczłonkowania między jednym a drugim. No ale dobra, co trzeba zrobić? No ale dobra, o co tutaj chodzi? Mamy primogemy za zamienianie postaci w kotki, do zgarnięcia primogemy, do zgarnięcia primogemy. Co trzeba zrobić? Na Twitterze, Xie teraz albo Facebooku trzeba w trakcie tego eventu skorzystać z tego blank template, czyli tej grafiki, która tutaj jest. Podobne linki będą na Discordzie w zakładce linki z YouTube'a. Zgrywacie to, kolorujecie to tak, żeby przypominało jakąś konkretną postać, wstawiacie i oznaczacie hashtag HoYoLab i hashtag Catified Teyvat. Myślałem, że tam będzie certified, a to jest catified, że skotkowane. No dobrze, no dobrze. Tutaj macie jeszcze formularz do wypełnienia i lecicie, bawicie się dobrze. Do zgarnięcia są jeszcze ramki na HoYoLaba. To jest chyba w sumie najlepsza ramka, jaka była do tej pory, więc ja jestem jak najbardziej na tak, ale z drugiej strony jakoś brakuje mi, żeby tego typu rzeczy były zrobione w grze. No ale to może ja. Z drugiej strony pomyślcie, jakby ten kotek pudełko od Kirary przerobić większość postaci w Genshinie i zrobić wyścigi małych kotków, które są właśnie pudełkami.
What the heck, dodać jakieś boosty czy rzeczy do złapania a la Mario Kart i ganiamy się tymi kotkami, możemy komuś zostawić skórkę od banana, ewentualnie złapać jakieś fasolki jako ito i dostać eksplozywnego przyspieszenia czy coś. Do spowolnienia są kłębki, które jak kotek złapie, to się zatrzymuje, żeby je trochę pomiziać. Temet, ile tu można by było fajnych, prostych rzeczy zrobić na tym silniku. Żadnych większych problemów. Jedyne, z czym HoYo miałby problem, to jest netcode, który nie wyrabia w kopie, więc te wyścigi w kopie byłyby ciulowe tak długo, jak nie ogarną netcoda. Narzekamy na to od 3 lat. Jestem załamany, bo patrząc na to macie pomysły, co można zrobić, nie? W jakim kierunku można pójść. Każda postać może zostać przerobiona na takie pudełko bez większych problemów. Oczy w takim kolorze, jak ma postać, czyli tam nie wiem, jak ma Hu Tao tego motylka w oczach, to dodać tego motylka. Cała reszta po prostu przekolorować na postać, dodać te motywy, więc to jest zrobienie takiego jednego pudełka to nie jest dużo roboty dla grafików, którzy nad tym siedzą i tak mają dostęp do tych tekstur bezpośrednio, więc wyciąć, wkleić, poprzestawiać, dopasować, żeby było, mogę wam to zrobić, nie będzie to jakoś wybitnie drogie i jedyne co to zrobić wyścigi tych pudełek, całą mechanikę, wszystko już macie, tylko ustawić trasy, bo pudełko Kirara i tak biega, więc to można wykorzystać, kurde, HoYo! Kontynuując ten odcinek w kierunku rzeczy, które w grze akurat będą, to mamy, co jest następne? Discovery Traces Explore Nature. O, to jest ten evencik, web evencik, w którym do zgarnięcia są primożki, o którym wspominałem, ale jeszcze go nie robiłem, więc tutaj przeskoczmy na to i zobaczmy, co jest. Successfully take photos of two kinds. Czyli trzeba zrobić dwa zdjęcia, cztery zdjęcia i tam plecaczek jest. Dobra, zacznijmy eksplorować, bo ja tutaj czy jestem zalogowany? Nie jestem zalogowany oczywiście. Już jestem zalogowany, więc wbijamy w eksplorację i mamy tego troszeczkę. Start exploring, tak? Gdzie my tu wbijamy i co my tutaj musimy zrobić? Zacznijmy może faktycznie od Dragon Spine'a. O, są motylki, tam był fenek, tutaj widzę. Mam wrażenie, że to kiedyś było, że wykorzystali coś, co już kiedyś było zrobione. Cryo Life Formę mam znaleźć, tak? No to jeżeli chodzi o Cryo Life Formę, no to to jest Cryo Life Forma. Jest troszkę informacji na ten temat. Aha, widzę, że tego jest więcej, widzę, że tego jest tutaj więcej, ale próbujmy zrobić też fenka. Nie mogę zrobić drugiego zdjęcia. Tylko jedno zdjęcie mogę? Wszystkie zdjęcia w tej scenie zostały... O nie! Naprawdę tylko tyle? No to może tu będzie troszkę więcej, ale... Ferocious Creature. To tych Ferocious Creature'ów przede wszystkim mamy żuczka gnojownika, to jest najbardziej Ferocious Creature w tej grze. <laughs> Krokodylki też jak najbardziej. To jest Ferocious Creature. Motylki, ło, to jest tak Ferocious, że hurdur dur dur. Tutaj są dwa zdjęcia do zrobienia. Dobra, więc jeżeli mamy znaleźć dwie rzeczy, ja bym zaczął od krokodyla, bo po prostu je lubię, są fajne. Wydaje mi się, że to Ferocious jest, aczkolwiek mogę się mylić. Tak, złapało jedną, mamy informację na temat tego i druga to złapałbym to, chociaż boraski albo te też są bardzo ferocious, ale okej, złapmy te, bo tamte też są w zielonej części, a to jest w pustynnej części, więc jakby mamy dwa różne modele, nie? Z pustyni i z części zielonej. Okej, i jest, i jest, i jest, i jest, więc złapało to troszeczkę więcej. Mamy.
Więc przeskoczmy do kolejnych rzeczy. To jest aha, że tu już mogę przygarnąć tego claim. To sobie sklejmuję na koniec. Na razie my wróćmy, przeskoczmy do ostatniej i ostatnia jest tutaj i to jest, że Fontaine, że pod wodą mam zrobić. Okej, mam znaleźć zwierzątko, które nie jest agresywne. No przede wszystkim to te u góry, no one wyglądają tak jak ja po obiedzie. I coś podwodnego byśmy złapali. Te płaszczki, te. One prawie wszystkie nie są agresywne. To znaczy nie pamiętam w sumie nawet, co trzeba zrobić, żeby one agresywne były. Złapmy tego może śpiącego. Wydaje mi się, że on też nie jest sam z siebie agresywny, że trzeba naprawdę się postarać. I tak, czy tu jest coś jeszcze? Nie, wszystkie trzy zostały złapane, więc z mojej perspektywy jest share do zrobienia. Ja kliknę share i skopiuję to, czy dostanę ten, dostałem. Claim. I ostatni również claim. I to powinno mi się już pojawiać w grze, ale ja bym chciał zobaczyć, co jest więcej na temat kolaboracji. A jest merchandise, głosy natury, yada, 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 więc macie te wszystkie dodatkowe rzeczy, możecie posłuchać aktorów gadających o tym, albo kupić sobie merch, którego część zarobków idzie na ratowanie biednych zwierzątek czy padających ekosystemów. Dajcie znać, czy to już zrobiliście i czy wam się podobało, a ja wrzucę tutaj tylko jeszcze jeden komentarz, który był pod trailerem z zapowiedzią tego i to jest najlepszy komentarz ever, że kolaboracja Genshinowa z Discovery bezpośrednio mówi wam, że idźcie dotknąć trawy. Nie siedźcie, nie grajcie w Genshina, idźcie dotknąć trawy. Za dużo ostatnio jest negatywnych emocji i hejtu, ale co zrobić, co zrobić w tym kierunku nastawia nas to gra. Czy ja powinienem jeszcze coś wspomnieć? Tak. Za 2 dni pojutrze startuje kolejny event, więc jak macie tam niedobory czasowe F5, to jest F5, u mnie to jest. I na tym koncie jeszcze nie zacząłem Alchemical Ascension. Powiem wam, że na drugim nie jestem jakoś zachwycony, ale też nie jest źle. Spodziewałem się, że będzie gorzej przed jakby premierą aktualizacji 4.5. Spodziewałem się, że oj, będzie dużo gorzej, a na streamach cały czas mi mówicie, jakie to nie jest super, jakie to nie jest fantastyczne i nastawiałem się z kolei bardzo pozytywnie. Poszedłem, zagrałem, jest takie jest okej. Przeciętniak. Powiedziałbym, że przeciętniak jest coś troszkę innego niż zazwyczaj i to jest największy plus tej gierki. Bardzo, bardzo najlepszy plus tej gierki, więc jest całkiem spoko. Czy ja tu wszystko mam porobione? Mam wszystko porobione, więc pojutrze startuje Phase Trials, czyli ten bardziej battle event z pauzowaniem czasu, jeżeli nie pokręciłem eventów, więc to będzie na dniach. A ja bym zahaczył o jeszcze jedną rzecz. Mikro WOS. Naprawdę spróbuję się tym razem nie rozgadać, więc nie wiem, czy kojarzycie, co się dzieje w świecie gamerów, Gamergate, dwójeczka, Sweet Baby i tak dalej, i tak dalej, więc ludzie teraz dogrzebali się do rzeczy, które zaczynają się robić autentycznie niebezpieczne, czyli dogrzebali się do finansowania niektórych z tych organizacji. Jest takie coś, co się nazywa Take This, to jest organizacja do walki ze stygmatyzacją, ze stygmą oraz z problemami psychicznymi, które mogą być wywoływane przez gry. I jak najbardziej jest to spoko. Ostatnio robi bardzo dziwne ruchy antygraczom, właściwie potęgując to, z czym niby mieli walczyć, czyli z problemami psychicznymi, to zaczynają tutaj najeżdżać na ludzi, dlatego że po prostu są i chcą grać w gry. Dziwna organizacja, ale ten. Dogrzebali się do finansowania tej organizacji, a stoją za nimi między innymi, między wieloma, wieloma innymi, głównie z hajsu podatnika amerykańskiego leci coś na daną organizację i ta organizacja pcha w Take This Oraz w inne różne Sweet Baby hajsy. I między innymi, wieloma innymi, jest Homeland Security, to jest Departament Bezpieczeństwa Krajowego, resort rządu Stanów Zjednoczonych odpowiedzialny za bezpieczeństwo wewnętrzne Stanów Zjednoczonych, utworzony po zamachach terrorystycznych, wiadomo, 9/11, Twin Tower i tak dalej, i tak dalej. Od 2-3 dni podobne strony są czyszczone z informacji o dotacjach rządowych albo od spółek Skarbu Państwa, czyli Sweet Baby Inc. i cała reszta tych różnych takich problematycznych z naszej perspektywy organizacji nagle gubi strony. Problem jest z załadowaniem się listy wspierających, skąd mają hajsy i kto jest wśród członków. Nagle to wszystko znika, co jest nielegalne, podpowiadam, ale z tego, co zostało wyłapane, to Homeland Security i FBI maczają paluszki w dotowaniu organizacji, które atakują graczy od pewnego czasu, bo gracze oczywiście robią bardzo straszne rzeczy, a jakie to są te wywrotowe akcje, które robią gracze? Nie kupują gier, które im się nie podobają. To się wszystko sprowadza do tego, że gracze nie chcą kupować tego, co im się nie podoba i w tym momencie wjeżdżają organizacje poboczne, które mówią, że tak być nie będzie. Z tym trzeba walczyć, bo gracze zachowują się praktycznie jak terroryści. Zostawiam to pod waszą rozwagę, jak ktoś chce zrobić research we własnym zakresie, to polecałbym, bo nie jestem najlepszym źródłem informacji tutaj, ale w internecie wysypuję coraz więcej danych na ten temat. Jest cała masa filmików od ludzi grzebiących w tym, co te organizacje robią, skąd biorą albo jak piorą kasę i jakimi mentami są niektórzy ludzie siedzący w zarządach tych organizacji, jakie tam mają, nie wiem, postawione zarzuty, albo kto komu co zrobił, a teraz nagle broni biednych dzieci, czy coś w tym stylu, chociaż sam pchał łapki tam, gdzie nie trzeba, więc mówimy o tego typu ludziach, którzy próbują decydować o tym, co my jako gracze możemy robić albo będziemy mogli w przyszłości robić. Zostawiam to pod waszą rozwagę i przeskakuję do rzeczy z Genshinem już bezpośrednio związanych, czyli uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. I tym razem zajmiemy się kilkoma rzeczami, głównie QoL-em, które raczej w większości nie będą się zmieniały, oraz jednym fejkiem, więc przede wszystkim będą QoL dotyczące teleportów. Na samym starcie w aktualizacji 4.6 jeden teleport do Petrichoru zostanie odblokowany, dający 5 primo, czyli zostanie nam to odblokowane automatycznie i to 5 primo za odblokowanie nam przyjdzie. I to jest mniej lub bardziej dla wszystkich, czyli jeżeli dopiero zaczynacie grać w Genshina i nie macie jeszcze Fontaine odblokowane, to ten teleport taki wejściowy do Fontaine będzie wam się odblokowywał. To jest, jeżeli nie pokręciłem, ten teleport chyba Realm of Faraket z Sumeru i to jest ten, który jest taki blisko, że można sobie przepłynąć z buta do Romaritime Harbor. I tak samo ten Petrichor tam na dole też się ma odblokować teoretycznie dla wszystkich zainteresowanych, więc to zostało wrzucone do QoL-u. Nie mam pojęcia, czy faktycznie to można traktować jako realny QoL, czy po prostu wchodzi nowa aktualizacja i dostajecie odblokowany teleport, żeby móc się dostać do nowej zony bez żadnych problemów z bugującymi się questami, bo tak, jeżeli jesteście zainteresowani, dlaczego to się stało, to jak zbliżaliśmy się do Fontaine, To ten teleport uznano, że ma być odblokowany, bo raz, czasem jest tak, że niektóre fragmenty mapy blokują się za questami, ludzie, którzy wbijają po latach do Inazumy, mają z tym problem, więc były blokujące się questy i HoYo musiał to ręcznie odkręcać, a dwa, żeby nie blokować ludzi, którzy dopiero teraz startują przed dostaniem się do nowych tych flashy zonek, tych rzeczy, które wyglądają cudnie, to trzeba im dać teleport, żeby mogli się tam od razu dostać i zobaczyć, jak to cudnie wygląda. Więc to jest to. Druga rzecz jest związana z mapą i to już jest zmiana quality of life moim zdaniem pełną gębą, więc mamy poprawki w UI mapy. Prawdopodobnie tutaj doskoczy możliwość wstawiania skrzyneczki jako ikonki oznaczającej, że gdzieś tam powinna być skrzyneczka, więc hurdur dur dur. Będą zmiany w UI do mapy, będzie teraz dostęp do wszystkich opcji z mniejszą ilością klikania, więc będzie przy zarządzaniu mapą więcej informacji i mniej klikania, żeby się dostać tam, gdzie chcemy. Taka informacja leci z beta testów. Lecąc dalej, housing. Po wbiciu Trust Rank do 10 poziomu liczba mebelków do kupienia wzrasta do 10 plus będzie zniżka, co oznacza, że odpowiednio wbijając te wszystkie nasze Trust Ranki do góry, będziemy mieli zniżki i będziemy mieli więcej rzeczy na rotacji do kupienia. Jak najbardziej git dla tych z Was, którzy siedzą w housingu, i jest to dobra zmiana. Jeżeli chodzi o Quality of Life kolejne, to z Teapotem też związane będzie opcja Fast Obtain. W detalach mebelków będzie przycisk do wykupienia brakujących części, jeżeli one są dostępne, i dodanie Tubiemu to be crafted listy, czyli pojawi się kolejna lista, że to i to i to i to chcę skraftić. Jak będą rzeczy, elementy dostępne, to będziemy mogli z tej listy sobie je wykupywać i wyłapywać, więc bardzo wygodne. Nie, wciąż nie ma nic z loadoutem, to jest to, o co ludzie się najbardziej proszą i nie wiem dlaczego, ale wiem, że są jakieś problemy z tym loadoutem i nie jest to ruszane. Może to jest jedna z tych rzeczy, które chcą wykorzystać i w aktualizacji 4.7 zrobić wielki show, że hej, patrzcie, naprawiamy housing i loadout i tak dalej, więc będziemy z każdej strony atakowani pozytywnymi zmianami w Genshinie. Może to chodzi, a może faktycznie mają jakiś problem techniczny, spaghetti code im przeszkadza i nie mogą tego zrealizować na już, na teraz, na ten moment, więc loadout nie jest zwiększony, przynajmniej nie na tych cieknących informacji z bety do aktualizacji 4.6. Lecimy do kolejnej zmiany Quality of Life i jest to możliwość zaznaczania wielu artefaktów przeciągnięciem myszki, więc zmiany Quality of Life tutaj, jak sobie wbijecie do plecaka i wbijecie na artefakty, będzie można zaznaczyć myszką i pociągnąć te wszystkie, które chcecie, czyli nie wiem, chcecie zmienić wszystkie fioletowe, więc zaznaczacie i jedziecie na sam dół, jedziecie na sam dół i one będą zaznaczone tak, jakbyście to sobie tutaj porobili i możecie jednym kliknięciem przemielić je na coś tam, nie wiem, nie wiem, jak to będzie zrealizowane, w sumie faktycznie prawdopodobnie nie będę z tego i tak korzystał, bo już się przyzwyczaiłem do starego systemu, więc hurdur dur dur, hurdur dur dur. Tyle, jeżeli chodzi o zmiany Quality of Life, ale żeby nie było, że tylko zmiany Quality of Life są, to powiedzmy o Emily i to jest najprawdopodobniej fake informacja o postaci, która powinna być w aktualizacji 4.8. Miałem to zaznaczone jako fake i nie bardzo chciałem to wyciągać, to znaczy kilka dni temu to było na liście rzeczy do opowiedzenia na odcinku, żeby było o czym mówić, ale nie opowiedziałem tego, no bo inne rzeczy wyskoczyły. I to leci ze źródła, które jest średnio wiarygodne, wcześniej miało pudła i nie pudła, ale Ostatnimi czasy informacje z tego źródła, które leciały, to co mówiłem, że to jest od moich informacja i że oni gadają, że coś z tą kosą do Arle może być, ale to jest bardzo niewiarygodne i ja w to za bardzo nie wierzę. I potem okazało się, że te informacje z kosą są faktycznie poprawne, a informacje, które uznawaliśmy, że raczej pewnikowe są, że to jest to, co dostaniemy, to nie było to, co dostaliśmy. To, co uważaliśmy, że będzie gameplayem Arle, bardziej jest do Arle bossa niż do samej postaci, a to, co uznawaliśmy, że nie, no przecież nie dadzą jej kosy, nie będzie wyczarowywała kosy, nie będzie miała z magii krwi ataków. A ma! Więc to jest z tego samego źródła, to może się okazać prawdziwe, ale zaznaczam, do tej pory były też mocne pudła od tego źródła, więc to nie jest tak, że magicznie trafiło tym razem, więc wszystkie poprzednie informacje również są poprawne, jak się odpowiednio na nie spojrzy, więc to może być totalnie fail, to może być totalnie fake. Zresztą podobne informacje z innych źródeł w internetach szalały i nie da się ukryć, że wszyscy do nich podchodzili jako do fejków, że to jest albo fake, albo bardzo mało prawdopodobne, więc informacje na temat Emily. Ma być to postać pięciogwiazdkowa, Dendro z polearmem, według tego bardzo sus leaka, fejka najprawdopodobniej. Normalny charge'owany i plunging attack ma bardzo klasyczny, do 5 trafień chyba na sekwencji. Jeżeli chodzi o włócznie, są różne sekwencje ataków, to jest ta z 5 części. Jeżeli chodzi o elemental skill, to jest w dwóch wersjach, jest tap albo przytrzymanie. Jeżeli chodzi o tap, to trafiamy i oznaczamy przeciwników przed sobą. Mamy obszarowe dendro obrażenia. Oznaczenie zostawia dota, czyli damage on time, over time, damage over time. Dendro skalowany jest do ataku i elemental mastery na tych testach, które jeżeli istnieją, to znaczy ja to czytam z założeniem, że to jest fake, ale weźcie pod uwagę, że to najprawdopodobniej nie jest prawda, ale mówię tak, jakby to się mogło zdarzyć, nie? Jeżeli chodzi o przytrzymanie, to działa całkowicie inaczej. Musimy mieć wcześniej odpalony elemental skill, czyli musiało być tapnięte i jeżeli dobrze rozumiem, tam jest kilka ładunków i jeden z ładunków można, jeżeli się chce oczywiście, zużyć na przytrzymanie, czyli działa to po tapie, daje Dendro Infuse'a i bonus do charge'owanego ataku. Charge'owany atak tutaj będzie dość ważny i wyciągam tego leaka ze względu na charge'owany atak, bo to, co wcześniej wydawało mi się głupie i bezsensowne, teraz nagle nabiera troszeczkę sensu, ale lecimy dalej. Więc bonus do charge'owanego ataku, mamy Dendro Infuse'a i właściwie tyle na przytrzymaniu, zużyty kolejny ładunek. Przechodząc do Bursta, do Ultimate'a, do Q, mamy cusiek, który przyciąga do siebie Dendrocore, czyli prawdopodobnie stawiamy coś, co jest chyba konstruktem i przyciąga Dendrocory do siebie, a jeżeli przeciwnik jest duży, to przyciąga Dendrocory w stronę jego weak spota, czyli aktywuje weak spota tymi lecącymi Dendrocorami, które mają chyba wybuchnąć przy zderzeniu, jeżeli dobrze rozumiem. Aktywnie na placu boju zadaje Dendro obrażenia na interwale, pozostaje nawet jeżeli postać zostanie zmieniona na inną, aplikując Dendro i rzucając Dendro obrażenia. To jest ta postać, o której mówiliśmy, że bardzo możliwe, że ma Dendro aplikację off field. I teraz jest informacja, którą Wyśmiałem za pierwszym razem, jak to czytałem, ale ze względu na wczorajsze leaki, które mieliście na odcinku, to jest coś, co nagle jest takie what the heck? Jest alternatywny sprint, który aktywuje się po zrobieniu charge'owanego ataku, kiedy wciąż trzymamy przycisk od charge'owanego ataku. Po wykonaniu tego charge'owanego ataku nasza postać zamienia się w coś w stylu mgiełki i możemy lecieć. Kiedy przestajemy sprintować, to mgiełka pozostaje na placu boju, a nasza postać się pojawia i mgiełka aplikuje dendro, robi jakieś tam obrażenia czy coś w tym stylu. Albo jeżeli źle przetłumaczyłem, to po wykonaniu charge'owanego ataku nasza postać dalej wykonuje jakby bieg i kiedy przestaje sprintować, to pojawia się wokół niej mgiełka. Nie wiem, w którym momencie mgiełka się pojawia, ale mgiełka pojawiająca się i pozostająca na placu boju, robiąca dendro i dendro obrażenia chyba, to jest coś, co jest po alternatywnym sprincie. To jest informacja na temat tej postaci, którą dostałem jakieś 2-3 tygodnie temu i sobie tak wisiała, planowałem o niej powiedzieć, ale za bardzo nie, ale no, to jest fake, więc w sumie za dużo tutaj do powiedzenia nie ma. I to wyglądało bardzo dziwnie. Ten charge'owany atak przechodzący w alternatywny sprint to nie jest coś, co traktowałbym poważnie. Na co wjechała wczoraj Arlekin z alternatywnym sprintem po charge'owanym ataku. Tak wam tylko to tutaj zostawiam, nie wiem, co tutaj dorzucić. Moim zdaniem to dalej jest fake, ale ze względu przez ten ostatni element nagle zrobiło się to ciekawsze i bardziej wiarygodne, więc hurdur, dur, dur, hurdur, dur, dur. Jeżeli cokolwiek, to ta postać jeszcze jest i tak na wczesnym etapie tworzenia, więc praktycznie wszystko stąd, jeżeli nawet byłoby prawdą, to może wylecieć i zostać zastąpione przez coś innego, bo ta postać, z tego co wiemy, nie jest jeszcze na intensywnych testach, tak żeby mieli ustalony gameplay tej postaci na papierze. Może tak, ale in-game są jakieś testy, ale nie jakieś rozbudowane testy. No ale to jest tyle, co ja wiem. Pamiętajcie, że trwają w tym momencie dwa konkursy. Jest ku ślubnemu kobiercowi oraz reinkarnacja. Zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiejsza miejscówka jest podesłana przez Vermeli? Chyba tak się będzie czytał twojego nika. Przepraszam, jeżeli źle to wymówiłem. Dziękuję za wysyłanie tak cudnych miejsc. Jesteś awesome! Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli otaczacie to wszystko od początku miesiąca, to dziś powinien być dzień 20, a w nim szmaty z expem, co oznacza, że no, ostatnie primogemy były, no, weryfikacja jakaś leci. Czemu mi weryfikację kazało zrobić? What the heck? To było dziwne, to było dziwne. Ostatnie primogemy powinny być dnia 18, więc mam nadzieję, że macie odhaczone. I w Honkaiu Star Railu podobna sytuacja jest z tym, że dzisiaj powinny być ostatnie Stellar Jade'y dnia 20, jeżeli oczywiście logujecie się codziennie. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim wypadku jest to 21 godzin. I korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome. I lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. I na Twitchu widzimy się z mojej perspektywy za moment na montażu, z waszej perspektywy zapewne moment temu na montażu. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Bożek RNG wam sprzyja. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye.
So let's not call it that.
O ja cię kręcę, o ja cię kręcę. I ciekawe, czy mnie algorytm YouTube'a ścignie za mówienie o amerykańskich służbach wojskowych, specjalnych i bezpieczeństwa, które interesują się graczami, dlatego że nie chcą grać w gry. Które oni chcą, żeby grali tak. What the heck?